Grubo, 347, 348, kochani, robią to, robią, naprawdę robią to, 350, 9 do końca, 8 do końca, 7 do końca, pobiją, będzie nowy rekord PARACAS Live, trzymać się, trzymać się, 354, szafa i przecinek, ale tu się dzieje, ale tu się dzieje i jest nowy rekord, wyrównanie rekordu 359 i 360! Nowy rekord w PARACAS Live i teraz biją, koniec, koniec jest, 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 proszę Państwa, mamy to, nowy rekord, PL Szafa zrobił to z przecinkiem. Gratuluję, gratuluję serdecznie, ależ gra.